Jeśli tracimy zbyt dużo włosów, jeżeli obecność włosów, które znajdujemy na poduszce, czy podczas kąpieli, czy na szczotce jest niepokojąca dla nas, to jak najbardziej zachęcam do takiej wizyty trychologicznej, ze względu na to, że to już jest alarm organizmu, że coś dzieje się niedobrego. Włosy mogą też wypadać bardzo powoli i może być to schorzenie, które dopiero zaczyna się rozwijać. Im szybciej to wykryjemy, tym tak naprawdę jesteśmy w stanie wcześniej zareagować. Bardzo często do naszego gabinetu, szczególnie mężczyźni, zgłaszają się zdecydowanie zbyt późno i nie jesteśmy wtedy w stanie tej sytuacji już odwrócić. Kobiety nauczone są profilaktyki, nauczone są odpowiedniej diagnostyki. Tak naprawdę już od nastoletniego okresu przeprowadzone są regularne badania zarówno i ginekologiczne, jak i diagnostyczne, morfologiczne. Kobiety zgłaszają się do nas zdecydowanie wcześniej, jesteśmy w stanie ten problem zniwelować. Do przyczyn wewnątrzustrojowych, takich można powiedzieć najczęstszych, oprócz oczywiście chorób, które powinny być regulowane już dalej lekarsko, to należy dieta i stres. Bardzo często kobiety wprowadzają różne systemy diet, które niekoniecznie są dobre dla włosów. Pamiętajmy, że włosy są odbiciem stanu naszego zdrowia, więc wszystko to, co jemy, trafia też do naszych włosów. Niestety włosy wszystkie witaminy i minerały, oligoelementy dostają na samym końcu. Najpierw musi być usatysfakcjonowany organizm, a dopiero w kolejnym etapie, jeżeli wystarczyło wszystkiego, pójdzie na włosy. Na kondycję łodygi włosa tak naprawdę mamy wpływ bardzo duży, ze względu na to, że to wszystko, co codziennie stosujemy, ma wpływ na nasze łuski. Powinniśmy pilnować, aby te łuski się nie rozchylały, dzięki temu włosy będą lśniące, błyszczące, nie będą się plątać. Więc bardzo istotne i bardzo ważne jest, aby szampon dobrać odpowiednio do skóry głowy, natomiast do samej łodygi dobrać odżywkę czy maskę. Wówczas maska będzie pielęgnowała domykanie się łusek, włosy będą się błyszczały, będą elastyczne, będą jedwabiste, będą się dobrze rozczesywać. Naprawdę na dzień dzisiejszy zarówno i inżynieria, jak i biotechnologia pozwala nam na stworzenie profesjonalnych, można powiedzieć, produktów trychologicznych do użytku domowego. Z takich innowacyjnych na przykład składników to jest triaminokapitol, który składa się z trzech elementów, które działają przeciwandrogenowo, a zarówno są też bezpieczne dla kondycji skóry i bezpieczne dla mieszka włosowego. Do innowacyjnych składników można również zaliczyć na przykład komórki macierzyste Malus domestica, które są ostatnio, można powiedzieć, hitem w biotechnologii i w użytkowaniu produktów trychologicznych ze względu na to, że mają też przeprowadzone badania, które mówią o tym, że te komórki ciągle stymulują nam podziały włosa. Jest to tak zwana kolokwialnie w trychologii anti-aging terapia, jeżeli chodzi o włosy.